Gdzie wybrać się na narty w majowy weekend? Drugim z lodowców, który Wam proponuję, jest położony na południu Austrii lodowiec Möltaller. trzydzieści sześć kilometrów tras wyznaczono na stokach położonych od dwa tysiące osiemnaście metrów do trzy tysiące sto dwadzieścia dwa metry nad poziomem morza. Na tereny narciarskie wyjedziemy koleją linowo-torową, a następnie będziemy mogli skorzystać z gondoli, pięciu krzeseł i dwóch orczyków. Na lodowcu Möltaller obowiązują znane między innymi ze Szczyrku GoPassy, a co się z tym wiąże, mamy tu dynamiczne ceny. Czyli im wcześniej kupisz, tym mniej zapłacisz. W momencie publikacji tego filmu sześciodniowy skipass dla osoby dorosłej kupiony online kosztuje sto osiemdziesiąt dwa euro. Dla młodzieży sto czterdzieści sześć euro, a dla dzieci dziewięćdziesiąt jeden.